Chciałbyś pobrać X-Raya na najnowszą wersję 1.21.9? Świetnie trafiłeś, właśnie teraz Ci to pokażę. Bez zbędnego przedłużania zacznijmy ten film. Dobra, pierwsze, co musimy zrobić, to oczywiście pobrać naszego X-Raya. Oczywiście linki do pobrania znajdziecie tutaj w opisie oraz w przypiętym komentarzu, także kliknijmy sobie w to. Ja oczywiście mam już otworzoną tutaj obok stronkę. Więc tak, jesteśmy teraz na stronie, na której możecie przeczytać sobie o tym texture packu, zobaczyć porównanie ze sliderem, no i macie tutaj parę screenshotów, jak to będzie wyglądać u was na Minecrafcie. Oczywiście, żeby dostać link do pobrania, klikamy teraz Jump to Download Links, możemy kliknąć ten niebieski przycisk albo po prostu scrollować tutaj, aż znajdziecie taki przycisk. Klikamy go, jesteśmy teraz na oficjalnej stronie tego texture packa, teraz klikamy download, no i oczywiście czekamy 5 sekund. Texture pack już się nam pobrał, także teraz odpalmy Minecrafta. Tak jak widzicie, Minecraft jest już włączony, teraz wchodzimy w opcje, Resource Packs, otwórz folder paczek, no i teraz otworzył nam się tutaj folder, do niego przyciągnijmy sobie nasz pobrany plik i voila, tutaj po lewej stronie pojawił nam się X-Ray, kliknijmy na niego i zatwierdźmy przyciskiem Done. No i jak sami teraz widzicie, wszystko działa poprawnie.